Słuchajcie, mm, zrobię, już miałam tego nie robić, bo tak nawaliłam kiedyś tych filmików. Czy to definitywny koniec relacji? Z dwóch talii. Pierwsza moja, to jest w ogóle moja pierwsza talia. U, tu pan się zastanawia, fochy może strzelać, to już mówię co dla niektórych. I to jest teraz, o, o <laughs> odjechana. Karmisz go swoją energią albo karmiłaś. Dobra. Królowa Kielichowa są, królowe Kielichowe od razu mówię, że są za dobre dziewczyny, za dobre jesteście. Bo dajecie siebie całe na taca, o sobie nie myślicie. To są takie pindzieryndzie. Dobra, z pierwszej tej. Z pierwszej talii. Czy to definitywny koniec tej relacji? Poproszę pięć kart. Od spodu zobaczymy tło situation. Czyli dla kogo by to było. Yy, I słuchajcie, nawet inaczej tak, ja tu zapraszam oczywiście do wybierania sobie grup, ale jeżeli z tobą to nie hula, nie twoja sytuacja, nie bierz nic na siłę, bo to jest bez sensu. Bo tylko sobie krwi napsujesz energii, a po co się denerwować? Dobra, pięć kart poproszę. Czy to definitywny koniec tej relacji? Ja czytam całość. Zawsze biorę piątą jako wynikową, znaczy ostatnią wynikową, ale czytam całość zawsze, zawsze i zawsze. No. E, wiecie co, ja się wędrowniczek, kochanek, ty cesarzowa. I teraz tak, e, albo to, ty byłaś cudzą żoną i to był twój kochanek, przychodził, odchodził. E, gościu niedojrzały tylko do łóżka i teraz po, dziewczyny, czaruś, reaktywacja relacji mogła być, mogłaś już siedem lat nawet czekać na niego, żeby, żeby się zdecydował i on wiecznie, trójkątowo, no trójkąt mi się pokazuje, on wiecznie nie wiedział. Tu był chaos emocjonalny. I teraz tak, dziewczyny, tu jest Johnny Walker, niedojrzały Piotruś Pan z kwiatka na kwiatek, młodszy mógł być od ciebie, bliźnięta, lew by mi się tu pokazywał, byk, skorpion, bliźnięta mocno, byk, panna, koziorożec, ale tu mi byki bardziej wychodzą i tu mi wychodzą te ryby mi wychodzą, a tu skorpiony. Póki co takie znaki widzę. I teraz tak, nie zaniżaj swojej wartości, każdej to powtarzam, do znudzenia. Czaruś Maruś, tu mogło być, to są reaktywacje relacji, ale on czarował. On wiecznie był niezdecydowany, przylas, polas, tu przyleciał, tam zaleciał i tak dalej i tak dalej. I teraz tak, co dla niektórych już mówię, e, tego i tego e, nie żałujemy. E, dlatego, że dziewczyny, ty jesteś, zobaczcie, na niego bardzo otwarta, tutaj już jest toksynką z tyłu, lejwoda w ogóle się bardzo pokazuje. To jest lejwoda, kłamczuch, makaroniarz. Tu już jest toksynką z tyłu, mi tutaj zalatuje. I teraz co ja chciałam powiedzieć? Ty jesteś cesarzowa, czyli jeżeli yy, żona czy nie, tam obojętne, to nie o to chodzi tutaj teraz. Yy, jeżeli ty jesteś stabilna i stabilna finansowo i w ogóle stabilna, Um, jako że na przykład chcesz tworzyć związek, wiesz czego chcesz ogólnie, wiesz czego chcesz, czyli nie pierdzielisz kotka za pomocą młotka, no to on będzie pierdzielił kotka za pomocą młotka. No niestety, ale to, to i to, no tak trochę odstaje bardzo um, od cesarzowej, bardzo. Bo to jest, to jest facet, który jest dobry w łóżku, ale to są lenie przeważnie śmierdzące, mnie tak się pokazują. On tutaj tak, nagada, nagada, przyjdzie, tu ci narobi zawieruchy w głowie, ale um, żerce energii tak samo, ale on, um, to są faceci z takimi rękami. Dwie lewe ręce, przeważnie mnie tutaj wychodzą, dwie lewe ręce, w tym jedna krótsza. I teraz tak, co z tego, że on tutaj ci przyjdzie, nagada, naczaruje, będzie reaktywacja, bo były, było wiele reaktywacji, ty jakby się napalałaś i myślałaś, że tak, tutaj pan, tutaj aniołek tak błogosławi związek, ty już jesteś gotowa, na tym tronie siąść, no i to, no to ty jesteś gotowa, a on nie jest gotowy. On przylezie i polezie. Tutaj wiele początków było. I kończył, i przychodził. No i dobra, czy to definitywny koniec? Król kielichowy? Nie, będziemy nawijał makaron na uszy. Zawieszenie. Ale tutaj, słuchajcie, nie. Koniec to to nie jest. Znaczy to jest tak, to jest tak, to jest może, to jest tak, tutaj to, no i słuchajcie, to jest na nie, ale ja tutaj co widzę innego. Tu będzie, tu będzie ważny przekaz dla jakiejś kobiety albo kobiet, żeby poszły po rozum do głowy. I teraz tak, tu. Zobacz, jaka jesteś. On jest tam był, ty byłaś tam cesarzowa i teraz tak, czekasz na niego, to ci unieruchamia. Sama się spętujesz, masz klapy na oczach, nie widzisz tutaj w oddali, tu byś mogła nawet widzieć gniazdo, tu byś mogła mieszkać. A ty jesteś cały czas, tu jest bagno, stoisz w bagnie. Może być tak, że czegoś się dowiesz, tu jest, tu są różnego rodzaju plotki, ale też, wiecie co, znaczy tak, albo wyjdzie coś na wierzch, czegoś się o nim dowiesz, albo tutaj karty mówią, że dowiedz się. Dowiedz się, zasięgnij języka o nim i spójrz prawdzie w oczy, bo tak, tu w tym wisielcu los, Bóg, wszechświat, Bóg, los, wszechświat, zależy co, co tam, kto w co wierzy, będzie ci, tu są nieprzerobione lekcje karmiczne, lekcja, w ogóle, ja bym powiedziała, kobieta się za mało szanuje, więc tu, dopóki tego nie spojrzysz na coś z innej perspektywy, to ci los to będzie przeciągał, wyciągał i wywalał co jakiś czas. Nic nie przyspieszysz. I teraz tak, tu by się niby, niby, ale z innymi kartami dziewczyny, Pokazywał facet do długofalowej relacji, czyli nawet mógłby to też być twój, nie wiem, mąż albo no, mógłby też być były mąż, bo tu jest urzędologia, papierologia, co dla niektórych. Ale tutaj u niego się już pokazują opcje, dwie opcje w nieskończoność. Zobaczcie, on jest niestabilny. No tutaj to troszeczkę bym powiedziała, że może mieć jakieś dwubiegunóweczka, może być, mogą być jakieś takie stany melancholijne, zawieszenie, może coś chodzić o pieniądze, o alimenty i może coś chodzić, co dla niektórych o W D. Jakby może tak być, że on sobie na przykład tak napije się, jemu się wtedy przypomina tu, ma takie stany zawieszenia, melancholijne i on sobie będzie pisał do swojej kobiety byłej na przykład i ci tyłek zawracał. I wtedy tak, tobie on się przypomina, sterczysz w miejscu, nie umiesz z tego wyjść, a tutaj już karta zaleca, żeby wyjść z tego. Tobie się w ogóle może wydawać, że bo jesteś taka pokulona, pokrzywdzona i w ogóle i w szczególe. Tobie się może wydawać, że tutaj nie masz wyjścia z sytuacji, albo że jesteś skazana na samotność i tak dalej i tak dalej. Nie, nie jesteś skazana na samotność. I dziewczyny, w ogóle nie idziemy, nie tędy droga i tu się pokazuje, żebyś, że tak, zamiana jest ról wskazana, czyli ty powinnaś, znaczy on powinien w ogóle postawić się w twojej sytuacji, ty w jego, żeby odwrócić w ogóle sytuację o sto osiemdziesiąt stopni, ale on nie będzie stabilny. On tu będzie, zobaczcie, on tutaj na jednej nóżce, on się chwieje, nie umie znaleźć kompromisu tej relacji. Opcje też mi się pokazują, może też coś o dzieci chodzi, to jest karta dziecka, córka, dziewczynka. I teraz tak, tu bym powiedziała, wychodzi cwaniaczek, bo z tymi kartami to jest facet, który na przykład wie, że ty jesteś na niego otwarta, że on może zrobić tak i ty przyjdziesz, będziesz na niego czekała, tak? Czyli dziewczyny, jakby twoja, twoje uczucie bije przeciwko tobie. On to wykorzystuje. Tutaj tu jest hipokryta. Gościu, który jakby wykorzystuje słabość twoją do niego, do własnych celów, to jest flirciarz. Stany zawieszenia są bardzo tutaj, no pokazuje mi się no, u niego tutaj alkohol, coś nie hula pod czachą bardzo. Ryby, ryby, byk, panna, koziorożec, tu mi waga i tutaj też waga pokazuje się, bliźnięta waga wodnik, ale wagi mi tu wychodzą. I dziewczyny, kluczem do sukcesu z tego, to nie jest koniec relacji, ale tu się pokazało coś innego. Spójrz prawdzie w oczy, zdejm klapki z oczu. Kluczem do sukcesu jest ostateczna decyzja o podjęciu działania. I tu uwolnij się z własnych lęków. I wiecie co, tego kwiatu to pół światu. Tu jest bardzo silna męska energia. Ty powinnaś być w silnej damskiej energii, cesarzowej, a tutaj no to tak na własne, że tak powiem, życzenie. Um, Na własne życzenie się unieruchamiasz, bo traci, i tracisz życie na kogoś, kto udaje, kto udaje, kłamie i leje wodę. Tak by mi się pokazywało. No i dobra, lecimy druga. Druga talia, druga grupa. Czy to definitywny koniec relacji? No umiem tasować karty, też mi tam ktoś coś takiego <laughs> napisał. Coś się nauczyłam, takie kupiłam giętkie. Dobra, pięć kart. Czy to definitywny koniec tej relacji? Ale bierzemy naprawdę ym, znaki zodiaku to są podpowiedzi, dlatego że bardzo często po prostu się wam chce pokazać historia jakaś. Pięć. I dla kogo? Dobra, i od spodu lecimy dla kogo. To jest nowa ta, rycerz pentakli. Zobacz, jak cię diabeł kusi, zobacz, jak ci pierdzieli, zobacz, jak cię ten kusił cię. No, następny czaruś magik. E, dziesięć mieczy, dziewczyny. Po burzy wychodzi słońce. To były, to był, tu się koniec pokazuje, ale tutaj były reaktywacje i końce. Jak masz go cały czas te miecze, te z tyłu za plecami, albo sobie na przykład myślisz, kurde, yy, albo on na przykład tak, skończy i tutaj później pisze, kusi, a ty się cieszysz. No zobacz, z czego ty się cieszysz? O, tu są rogi. Yy, niedobry mi tutaj człowiek wychodzi, manipulator. Yy, król mieczy, cwany, kuty, bity, z tymi kartami cwany, kuty, bity, mundurami mi tutaj w ogóle zalatuje, może też coś yy, o pieniądze chodzić. Czyli ktoś komuś jest coś winien, ktoś komuś y, powinien coś oddać i jest, może być drugie dno ukryte. Y, rozwo- tu by mi w ogóle rozwodnicy, rozwodnik też, y, wdowiec, ktoś, kto... Y, tutaj taki luźny związek, wiecie co, ale gościu chyba mm, się nie mógł zdecydować, czy pójść w to dalej. Może było tak, że chce mieć ciastko i zjeść ciastko. I ty tutaj myśl, widzicie? No i co, tutaj jakby skończyło się, powinnaś to zostawić tak jak jest. Tutaj też mi się tak pokazuje. Osiem pentakli, trudna była relacja. Gościu może mógł swoich żądzy nie umieć utrzymać na wodzy, że tak powiem. Trudna relacja, orka na ugorze ciągła, był skupiony na pracy, pracoholik też by mi się pokazywał. Co dla niektórych. Cztery buławy. To już Wam mówię, że nie, to nie jest definitywny koniec relacji. Dziewięć pentakli. Odstroi się król buław. Król buław, następny kochanek. E, czyli tak, e, tu e, będzie reaktywacja tego. On by chciał z Tobą bliskości. No tutaj to jest para jakby na ślubnym kobiercu. E, tylko tak, tu jest król buławowy, tutaj zobaczyłam coś. To jest tak jakby jakaś kobieta i dziecko, czyli ktoś może mieć rodzinę, bardziej on. E, Dziewięć pentakli, wiecie co takie dziwne z tej talii. Wysyp dobrobytu, tak jakby chodził po pieniądzach, stąpał po pieniądzach, karta brama, może by chciał iść w nowy z tobą. E, otwierał się, otwiera się na ciebie, rzeczywiście, że idzie, otwiera się na ciebie, ale bardziej buławowo, czyli łóżkowo. Królowa mieczy, tu dla ciebie myśl i paź buław, nie. E, na, znaczy wszystko jest na tak, ale nie będzie końca relacji, to jest, tutaj mu buława kwitnie bardzo. Tu jest w ogóle chłoptaś, chłoptaś ukryty, dorosły fac, chłoptaś ukryty za maską dorosłego faceta, udaje dorosłego. I teraz tak, dziewczyny. Buławowo łóżkowo się tutaj pokazuje, no tutaj jakby, no to pokazywałby mi się, że to jest twój kochanek. Powiem wam. Bo tak, on kusi, magikuje, tutaj kończy, król mieczy, pomieszana jest energia, znaczy dużo osób tutaj na to wejdzie, ale teraz tak, dwie wersje, bo tu mi wychodzą wdowy rozwódki i rzeczywiście to może być tak jakby twój kochanek i tutaj jakby no chcecie coś ze sobą tworzyć, on chce z tobą jakby zacząć tworzyć, to jest karta brama, iść w nowe, zacząć coś stabilnie, ale wiecie co, tak, tutaj dla, dla, dla was pomyślcie, bo tak, jeżeli zrobił cię, tu kusił nieraz, kłamczuszył, nawijał makaron na uszy, dostawałaś te ciosy i teraz jakby nabrałaś spokoju, czyli w sumie to ci to rybka, spływa to po tobie, bo tutaj z tej zaczęłaś na przykład dbać o siebie, właśnie czytać, ubierać się i tak dalej, czyli jakby mm, odwróciłaś się do tego tyłkiem, tak? E, czyli on ma teraz zajawkę, czyli no może ci tutaj zacząć kłamczuszyć, opowiadać, co on by tutaj chciał z tobą randkować i zacząć wszystko od nowa, tak. E, tylko że tu się pokazało, wiecie co, e, taka rada i ostrzeżenie, żebyś się w tym nie zatraciła, bo jeżeli on ci tutaj nieraz zrobił, tutaj diabłem mi, widzi, zobacz jak ci tutaj złotem rzuca, kusi, e, to to jest tak, widziałam, przeżyłam i zostawiam to, idę z tym bagażem doświadczeń, e, idę przez sie-, przed siebie. Czyli e, może być e, ładnie kolorowo, e, smrodek ubrany w złotko. I tu dziewczyny uważamy. Bo tak, to, że pan jest napalony i jakieś tam może mieć pieniądze i tutaj może ci powiedzieć, że on chce z tobą coś tworzyć, to powiedzieć to ci może wszystko, tylko gorzej ze zrobieniem. I tu ja bym powiedziała, królowa mieczowa, myśl, wyciągaj wnioski z tego, co tam ci się kiedyś nie udało. Ludzie się tak łatwo nie zmieniają. Końca relacji to, to, to nie ma, tylko tu jest bardzo otwarty buławowo, czyli łóżkowo. A widzicie, żeby coś tutaj się uziemić, coś dać, to stoi. A tu do, do wyra to zobaczcie, o, tu się trzyma, tu patrzy, a tu idzie z otwartymi rękami.
No i to też jakby też są buławy, czyli też taki powiedzmy mogła być taka, takie łóżko z baldachimem, tutaj coś, czyli tu żeby do bliskości i owszem, ale żeby coś zrobić w twoją stronę, buława mu kwitnie, ale żeby coś zrobić w twoją stronę, to ty przemyśl, co on tam będzie gadał i tak, tak ym, przez dziesięć to wszystko podziel. No tak by mi się pokazywało. Zapraszam do obserwacji moich innych profili YouTube, TikTok, yy, Instagram. Pozdrawiam.